Witamy w programie Ogród od A do Z. Pora na kolejną literę ogrodniczego alfabetu. O jak orliki. Urocze orliki w kolorach tęczy to jedne z najbardziej lubianych roślin ogrodowych. Dodają niezwykłego uroku czerwcowym rabatom. Charakterystyczną cechą orlików są płatki wydłużające się w lekko zakrzywione ostrogi, zagięte jak szpony drapieżnego ptaka. Stąd ich nazwa. Rośliny te najbardziej lubią stanowiska półcieniste. Przy odpowiedniej wilgotności gleby mogą być też sadzone w słońcu, jednak w takich warunkach mogą szybciej przekwitać. Natomiast w pełnym cieniu orliki mogą tworzyć mniej kwiatów, a ich kolory stają się jaśniejsze. Są łatwe w uprawie i niewymagające. Lubią glebę średnio żyzną, pulchną, wilgotną, ale przepuszczalną. Nadmiar wilgoci orlikom nie służy. Podlewamy je tylko podczas długotrwałej suszy. Rośliny te często same się obsiewają, dzięki czemu pojawiają się w różnych częściach ogrodu i w ten sposób same się rozmnażają. Jeżeli kupimy nasiona orlików, zwróćmy uwagę na to, że do kiełkowania potrzebują światła, dlatego nie należy przykrywać ich podłożem. Ciekawostką jest to, że dość skutecznie odstraszają ślimaki. Orliki ładnie prezentują się w grupach, szczególnie gdy posadzimy obok siebie różne odmiany. Ich oryginalny kształt nadaje rabatom kwiatowym delikatności. Niskie gatunki dobrze sprawdzą się w ogrodach skalnych. Można je też zbierać na kwiaty cięte do letnich bukietów.